Witam wszystkich na kanale Piękne Grzyby, a ja idę dzisiaj szukać grzybów przed jeszcze sierpniem. Zobaczymy, czy coś się uda znaleźć. 2 tygodnie temu udało się bardzo sporo grzybków znaleźć. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Na razie na takich słabszych miejscówkach jestem, co może naprawdę nic nie być, a później idę na te swoje, co naprawdę mogą mi dać grzyby. No to widzimy się przy pierwszym grzybku. I mam już w tym roku drugi gatunek grzyba jadalnego. To jest oczywiście pieprznik. Zobaczcie, jakie ładne sztuki. Trzeba je oczywiście wziąć. Bardzo ładne, zobaczcie. Bierzemy. Hopa. Te są już takie większe. I tego małego. I zakryjemy. No i mamy dzisiaj pierwsze grzyby. Ja tu jeszcze się porozglądam. Superowo. Pod tym rośnie jakiś grzyb podobno i muszę zobaczyć, co to jest, bo to po prostu wygląda jak borowik. Po prostu nie dowierzę po prostu, ale czekajcie chwilę, muszę to jakoś odciąć i zobaczymy, co to jest. No, ma, zobaczcie. Oj, to zobaczcie, ładnie. Tak, to dla mnie jest ten grzyb. Jeszcze zobaczę, no ale naprawdę piękny. Po prostu nie uwierzycie, przed chwilą tego grzyba znalazłem, tego borowika piaskowego. Jestem w miejscu, co rosną koźlarze czerwone. No po prostu, przed chwilą też znalazłem starego koźlarza i dlatego kusiło mnie tutaj rozejrzeć się. No po prostu ja w to nie wierzę. Czy wy to widzicie powolutku już? Nie. Koźlarz czerwony. W taki wielki, no po prostu ja w to nie wierzę. Ja tu muszę się rozejrzeć. Już myślałem, że dzisiaj nic nie będzie oprócz tego pieprznika jadalnego. A tu taki ładny okaz. Zobaczcie. Nie, no po prostu muszę osobny film o nim nagrać.
Dobra, teraz ten ważny moment w tym filmiku. O Jezu! Przykryjemy, bo wielka grzybnia jest. O, pięknie. Kurczaczki, jakby on był po prostu nierobaczywy. Zobaczcie, ja tu wam wezmę tak. Czekaj. O, patrzcie, tą grzybnię za chwilę wyłożę, bo zobaczcie, ile tutaj jest jej muchy, jakie siadają. Niby wydaje się twardy, ale tak pewnie będzie robaczywy. Dobra, patrzymy, co tu będzie. Zrobię tutaj nawet za chwilę dziurkę na tą nóżkę, na koźlarza. Pewnie tak to nic nie da, ale... O, nie, no po prostu nie wierzę. On jest cały zdrowy. On jest po prostu zdrowy. Super, po prostu super. Ja tu oczywiście muszę się rozglądnąć.